Krótko i nie... Nie tak. Krótko i na nie jeden temat. Seria filmów, w których podejmuję mało ambitne tematy, ale wy tego słuchacie. Słuchacie, bo jesteście ludźmi, a ludzie lubią zwięzłość. Collab.pl został zamknięty. Żaden oficjalny powód nie został podany, niestety. Nieoficjalnie mówi się, że to chodziło o pieniądze, a inni mówią, że chodziło o to, że się pokłócili wszyscy, jedni, jeszcze inni mówią, że nie podobało im się to, że muszą nagrywać co tydzień koniecznie. No słyszałem wiele, wiele wersji z wielu źródeł, nie wiem jak jest naprawdę i chyba się nie dowiem. W każdym razie szkoda, bo pomysł był fajny i mam nadzieję, że wróci. Skład mógłby być trochę inny. No i liczę na to, że jeżeli wróci, to będzie to właśnie lepszej jakości. Chociaż tamta była ok. Euro 2012 trwa, Polska jest po dwóch meczach. Remis z Grecją 1-1 oraz po meczu z Rosją remis 1-1. Swoją drogą był kiedyś taki vloger, castielck chyba, który mówił dużo o piłce nożnej. Zniknął, prawda, z YouTube'a. Na pewno pamiętacie go. W sumie teraz mnie zaciekawiło, coś się z nim stało. Anyway, możecie się zapytać, czy ja oglądam mecze. Odpowiedź jest tak, oglądam, jednak nie oglądam wszystkich. Obejrzałem jakąś połowę, albo mniej niż połowę. Po prostu nieraz mi się nie chce, niektóre mnie po prostu nie interesują, co jest w sumie błędem, bo mecze, które miały być najciekawsze, to znaczy miały być najciekawsze, w których grają najlepsze drużyny, czyli na przykład Hiszpania-Włochy, okazują się meczami po prostu nudnymi, albo Anglia-Francja też był meczem nudnym. Wczoraj Holandia-Niemcy, to był super mecz. I jeszcze Portugalia-Dania też chyba był dobrym meczem, chociaż nie oglądałem, ale słyszałem, co się działo w innym pokoju. Dobra wiadomość dla moich fanów albo dla ludzi, którzy po prostu mnie oglądają, bo chcą. Taka, że mam trochę fazę i myślę, że teraz vlogi przez jakiś najbliższy, nie wiem, miesiąc albo 2 tygodnie będą się pojawiać dość często. Następny już na pewno za kilka dni. A mówił dla was gość o imieniu Oniku. Vloga nie to takie danie.